No witam Was ponownie. Dawno się nie odzywałem, ale sprawdzałem funkcję P I D. Tak jak pisałem, że próbuję ją włączyć i zobaczymy, co z tego będzie. Co mogę powiedzieć? Yy, o funkcji P I D. Może to, że w przeciwieństwie do normalnych ustawień ręcznych, kocioł praktycznie cały czas chodzi, wentylator cały czas chodzi, podtrzymuje tą temperaturę. Praktycznie do kotłowni zaglądam tylko zobaczyć stan ekogroszku. Myślę, że to jest dobra opcja. Jednak co do spalania ekogroszku, to powiem Wam, że wcale nie wychodzi to jakoś mniej. Ostatnio, ostatnio na pidzie dwadzieścia pięć i pół kilo. Zobaczymy, co będzie teraz. Więc takie są moje obserwacje odnośnie tego pidu, tak? Myślę, że około dwa trzy kilo mniej może na dobę spali piec. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę wiedział za dwa trzy dni, bo palę, jutro minie tydzień, jak palę na pidzie. Więc zobaczymy. Na pewno jest to większy komfort, tak? Tutaj pokazuję zawór trzydrożny, bo miałem w komentarzach, że kolega chciał zobaczyć, jak to wygląda. Więc zobaczymy, co będzie dalej z tym pidem. Tak jak mówię, duży komfort, bo do kotłowni nie trzeba zaglądać. Więc, więc na razie jest na tak. Zobaczymy, jak, jak to będzie, jak temperatury spadną poniżej, jak to będzie działało. To tyle.